Witajcie. Powiem wam, że ciężko mi się przygotowywał ten materiał. Wcześniej myślałem, że lore Olafa jest trochę obszerniejsze, ale mimo to materiał powstał i sądzę, że będzie nawet ciekawy, ale dość krótki. Dobrze, zacznijmy w końcu. Poznajcie historię Olafa.
Jestem przegięty? Twoja stara jest przegięta.
Jak najlepiej przedstawić Olafa? Tak naprawdę najlepiej go określić mianem szaleńca czy pojeba. Pochodzi on z Freljordu i żyje tylko i wyłącznie dla boju. Napędza go żądza chwały i strach przed zwykłą, niechwalebną śmiercią. Bez zastanowienia rzuca się na każdego potężnego przeciwnika czy stwora, nie bojąc się śmierci, gdyż tak naprawdę jej pragnie. Pragnie umrzeć jak prawdziwy wojownik w chwalebnej bitwie. Olaf rdzennie pochodzi z półwyspu Lokfar, a samo to miejsce jest jednym z najbardziej niebezpiecznych w całym Freljordzie. Absolutnie niska temperatura tam panuje. Olaf w swoim plemieniu był znany jako wojownik, który zdobył ogromną chwałę, a sam uwielbiał snuć opowieści o swoich wyczynach. Pewnego dnia pewien wojownik znudził się już tymi opowieściami. Wyzwał Olafa, by odczytał znaki i sprawdził, czy potwierdzą one wielkość jego jako wojownika. Olaf postanowił rzucić kośćmi zmarłej bestii. Każdy w tym momencie zamarł, gdyż układ kości sugerował, że Olaf będzie żył długo i umrze w spokoju, to znaczy, że nie zginie w chwalebnej bitwie. Jak przystało na Olafa, nie mógł się z tym pogodzić. Wściekł się i wyruszył w mroku, by dowieść, że przepowiednia nie jest prawdziwa. Postanowił stawić czoła lodowatemu żmijowi, który był najgroźniejszym zabójcą na całym Lokfar. Podobno sam żmij pożarł tysiące ludzi, jak i całych statków, więc bój z nim będzie chwalebnym końcem dla Olafa. Gdy Olaf już go spotkał, to od razu rzucił się w jego paszczę i zatracił w boju. Następnie jedyne co wiemy, to że Olafa ocuciła lodowata woda, a przy jego boku spoczywał zewłok bestii. Jak na to Olaf zareagował? Oczywiście od razu postanowił wyruszyć, by polować na wszystkie legendarne stworzenia z kłami i szponami, a sam bohater ma nadzieję, że każda następna bitwa będzie jego ostatnią. Niestety tak również się i tym razem nie stało, a nasz bohater uznał, że żadna bestia nie zapewni mu śmierci. Postanowił wyruszyć i odnaleźć najstraszliwsze plemię Freljordu, czyli plemię zimowego szpona. Gdy już odnalazł plemię, rzucił wyzwanie wojownikom Sejuani. Samą Wojmatkę to rozbawiło, ale Olaf pokonywał raz za razem członków plemienia i wyrąbał sobie w ten sposób ścieżkę do samej Seju. Rozpoczęła się walka pomiędzy bohaterami. Podobno była tak straszliwa, że zatrząsła lodowcami. Niepowstrzymany wojownik w pełnej furii atakował, ale Seju udało się przebić przez jego szał, a Olaf odzyskał przytomność. Po wszystkim Seju złożyła mu propozycję, przysięgą, że zapewni mu chwalebną śmierć, jeśli Olaf pomoże w jej podbojach. Olaf zgodził się i poprzysiągł, że jego czyny zmienią historię Freljordu, cokolwiek ma to znaczyć. Samego bohatera możemy zobaczyć w opowiadaniu Cieni Fortuna, jednak skupimy się tylko na Olafie, gdyż to opowiadanie jest obszerne i chciałem je przedstawić w historii MF-ki, więc zacznijmy od tego, że Olaf z załogą zabili potwora Kraken Wyrma. Około miesiąca ścigali bestię i w końcu ją dogonili i zabili, a zrobili to podczas sztormu nieopodal Bilgewater. Olaf aktualnie coś ala kroi, choć lepiej powiedzieć, że rozwala wnętrzności bestii. Podczas polowania na Kraken Wyrma zostało wyrzuconych ponad 30 harpunów, a ich łajba chyba zwała się Winter's Kiss.
Z ważnych rzeczy to Olafa cios włócznią pozbawił jej życia. Oczywiście znowu Olafowi nie udało się chwalebnie umrzeć, choć zdarzyła się bliska sytuacja, a mianowicie okręt się przechylił, miotając Olafa w stronę paszczy bestii, ale sternik z Farvel zdążył w porę obrócić ster i wyprostował okręt, przez to Olaf finalnie nie wleciał do jego paszczy. Następnie ekipa Olafa zacumowała w Bilgewater, sądząc, że uda im się sprzedać zwłoki bestii. Towarzysze Olafa byli zmęczeni, ale ten nie miał zamiaru tracić czasu. Od razu pochwycił ostrze i zabrał się za rozczłonkowywanie potwora. Nawet podczas ćwiartowania wszedł do środka bestii, a gdy wychodził, obok jego łodzi przepływał rybak, który humorystycznie zapytał się, czy nie wyszedł z jej dupy. Olaf na to odpowiedział, że nie miał złota, żeby zapłacić za statek, więc pozwolił się połknąć Freljordzie i zanieść na południe. Rybak się na to uśmiechnął i napił mocnego trunku z butelki. Olaf zaprosił go na Winter's Kiss, by napić się grawolu i uhonorować bestię pieśnią zagłady. Następnie przenosimy się do momentu, w którym to Olaf powracał na Winter Kiss. Co robił? Być może próbował sprzedać jakiś ząb rybakom czy komuś innemu, ale do rzeczy. Gdy powracał, usłyszał krzyk ludzi. To go z początku nie zdziwiło, ale po chwili zobaczył grupki osób uciekające w popłochu i dla tak wprawionego wojownika od razu wyglądało to na ucieczkę, przed czymś znacznie bardziej przerażającym niż jakaś tam walka. Następnie Olaf pobliskiego człowieka zapytał się, co się tak właściwie dzieje, a ten wskazał na ocean i szybko zamknął drzwi. Było to Harrowing, czarna gęsta mgła nadchodziła w kierunku Bilgewater. Oczywiście Olaf ucieszył się, odczepił topór od pasa i powiedział, to mi się podoba. Następnie ujrzał widok teoretycznie przerażający dla większości osób, ale nie dla niego. Hordy nieumarłych zaczęły wyłaniać się z mgły, która zaczęła otaczać Winter's Kiss. Załoga Olafa zaczęła skakać do wody w panice, a nasz bohater stwierdził, że pożałuje swojego odrodzenia. Co ciekawe, Olaf zaczął walczyć z duchami przy użyciu toporów i podobno duchy wyły umierając. Olaf stwierdza, że prawdziwy lód jest o wiele bardziej zabójczy od zaklęć. Podczas walki cały czas śpiewał pieśń, którą przygotowywał na dzień swojej śmierci. Walka tak trwała i trwała, aż nagle zobaczył, jak z wody wyłonił się druh kraken Wyrma. Olaf poczuł wtedy niesamowity przypływ furii oraz krzyknął ślicznotko i ruszył wprost na nieumarłą bestię. Walka tak trwała, a Olaf był niesamowicie podekscytowany, cały czas wykrzykiwał razem do śmierci. Nawet gdy nieumarła bestia pochwyciła go za uda i zaczęła machać nim na wszystkie strony, ten tylko krzyczał dalej, razem do śmierci. Walczyli tak aż do zniknięcia, przynajmniej chwilowo mgły, a Olaf znowu przeżył. Jednak tym razem Olaf spadł ze sporej wysokości, przebijając się przez podłogę jakiegoś budynku, prawdopodobnie stwór nim tak po prostu mocno rzucił. Następnie znalazła go Miss Fortune z Lucianem. Tak nie wyjaśniłem, o co w tym chodzi, bo chcę to zrobić w materiale o MFC, więc mi wybaczcie. Olaf przyłączył się do nich, obiecał iść z nimi dalej, dopóki nie stanie oko w oko z najgroźniejszym duchem w czarnej mgle. Następnie bohaterowie przenieśli się w pobliżu jakiegoś klifu, gdzie to Olaf dowiedział się, że to dzieje się co roku, a jego to tak naprawdę ucieszyło. Rzekł, że jeżeli nie umrze tej nocy, to powróci tu, gdy czarna mgła znowu się pojawi. Gdy patrzył tak z klifu, widział dzielnicę szczurów i nagle w niej wyłoniła się mgła z widmowymi mackami i Olaf od razu krzyknął bestia i rzucił się z krawędzi w przepaść. Niesamowite, że ten bohater nie może umrzeć, a tak bardzo się stara.
No i co finalnie się stało? Gdy Harrowing już powiedzmy ulotniło się, nie powiem wam teraz jak i dlaczego, to jakiś rybak wyłowił Olafa z wody, a ten zapytał się tylko, czy jeszcze żyje. Na to rybak złapał się za nóż przy pasie, a Olaf krzyknął, że jeżeli jeszcze raz złapie noża, to porąbie go na więcej kawałków niż kraken Wyrma. Ja nadal nie mogę uwierzyć, że ta postać jeszcze żyje. Olaf oczywiście miał jeszcze inne pojedynki, czy to z upierami podczas wydarzenia Sentinels of Light, czy to z samą Vex. Podczas pojedynku z Vex strasznie ona nad nim górowała, a ten, co ciekawe, choć dla nas na pewno już nie, cieszył się z tego i krzyczał, że dziś umrze śmiercią godną wojownika. Nawet Vex, jak to jest określone, szykowała potężne, zabójcze zaklęcie, a ten się tylko cieszył. Jednak uratowali go przed śmiercią Strażnicy Światła, a Vex się wycofała. Strażnicy Światła zapytali się, czy nic mu nie jest i czy dobrze się czuje. Ten tylko w złości zaczął krzyczeć: dobrze, dobrze, czy macie pojęcie, coście zrobili? Skazaliście mnie na haniebny koniec. Następnie zaatakował strażników. Lucjan próbował mu przypomnieć, że razem walczyli w Bilgewater z Harrowing, a nawet żeglowali, co jest dość ciekawą informacją. Strażnicy Światła odpierali tak ataki Olafa. Mogło to trwać całą wieczność, znając jego charakter, ale świeżak, czyli tak naprawdę my, uspokoił go jednym pytaniem i jedną prośbą. A mianowicie pytaniem, jak zapuścić tak długą brodę, a prośbą, by nie zabijał go. Olaf po zapytaniu o brodę zaczął odpowiadać i się troszkę rozkojarzył, a po drugim stwierdził, że nie będzie strzępił ostrza na tchórzliwym człowieku i tak udało im się go przywrócić do powiedzmy stanu spokoju, a nie furii. Następnie Olaf jaskiniami doprowadził ich na szczyt lodowca, z którego to Vex wydobywała cząstkę Izoldy. Strażnicy Światła zaczęli z nią walczyć, ale coś nie tak było z Olafem. Tym razem nie wpadł w furię i nie wiedział, dlaczego tak się stało. Ale na szczęście, gdy Wayne go zwyzywała od brzydali i tempaków, ten wpadł w szał, choć strażnicy musieli zmienić jego tor furii na Vex, bo z początku NPC był sfokusowany na nich, ale to im się udało i ten rzucił się na Vex. Oczywiście ani nie zginął, ani jej nie pokonał, gdyż ta uciekła. Następnie Lucjan przyjął go z zakonu, snując mu opowieści o najpotężniejszym królu Czarnej Mgły. Oczywiście powiedział, że on może zapewnić mu godną śmierć. W ten sposób Olaf stał się strażnikiem światła. Więcej o samym Viego, Harrowing i tym wydarzeniu możecie dowiedzieć się w materiale o Viego, który już przygotowywałem, ale to nie koniec dzisiejszego odcinka. Nie przedstawiłem wam jeszcze jednej najważniejszej rzeczy, a mianowicie czy wiecie, jak Olaf wszedł w posiadanie swoich toporów i dlaczego tak właściwie popada w furię? Zapewne nie, więc słuchajcie. Pewnego dnia, przed wydarzeniami Sentinels of Light i przed Harrowing w Bilgewater, Olaf podróżował przez Freljord, więc tutaj nic zaskakującego, ale co ciekawe, postanowił on się wspiąć na najwyższy szczyt Freljordu, zimową Iglicę. Wspinał się tak prawie tydzień, wycieńczony i na skraju życia, myślał, że nadszedł w końcu dzień jego śmierci. Jednak tak się nie stało. Jakimś cudem nadal jego klatka piersiowa się poruszała. Gdy stał tak u szczytu, znalazł jakąś jaskinię i na górze były wyryte stare freljordzkie znaki oznaczające potworne niebezpieczeństwo. Oczywiście to go skłoniło do wejścia. Szedł tak przez jaskinię przez dobrą godzinę, a w niej samej roiło się od pułapek. Jednak nie były to przygotowane pułapki przez człowieka, a tak naprawdę przez naturę. Ale jemu jakoś udało się dojść na skraj jaskini, gdzie była mocno zamrożona skrzynia.
Olaf zaczął zdzierać lód gołymi rękami. Całą skórę dłoni, włącznie z paznokciami, poździerał, ale udało mu się rozwalić warstwę lodu. Oczywiście następnie otworzył skrzynię i zobaczył w niej dwa bardzo potężne topory. Na jednym widniała literka J, a na drugim D. Olaf nie wiedział wtedy jeszcze, co to oznacza. Pochwycił topory i wtedy wydarzyło się coś okropnego. Starożytny duch Orkadisa przejął nad nim kontrolę, a ten zaczął szaleć. Nawet mamy z tego momentu cinematika, zobaczcie sami.
Kurwa, jazda! Wiking! Aaaa! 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 Topór, kurwa! Topór! Topory! Ghost! Aaaa! Kurwa! Nie!
I właśnie w ten sposób wszedł on w posiadanie toporów, w których był zapieczętowany duch orka. Właśnie to za sprawą jego Olaf wpada w szał, gdyż duch przejmuje nad nim połowicznie kontrolę. Dobrze, a więc na dzisiaj to koniec materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobał materiał, jak i część humorystyczna. Pamiętajcie o subkach, lajkach i komentarzach. Trzymajcie się i do następnego.